W dzisiejszym fascynującym odcinku zagramy Freddy's Reanimated Demo, czyli najbardziej realistyczną wersję FNAFa, którą jak tylko zobaczyłem, to stwierdziłem, że okej, moi widzowie muszą to zobaczyć. Ale zanim zmierzymy się z super realistycznym FNAFem, mam coś dla osób, które kochają mroczne tajemnice i niezapomniane emocje. Szczególnie jeśli jesteście fanami Five Nights at Freddy's. Wyobraźcie sobie prezent świąteczny, który przeniesie was w sam środek najbardziej przerażających przygód tego uniwersum. I tak, mówię tutaj o świątecznym pakiecie książek FNAF. W zestawie znajdziecie aż 3 tytuły. Akta Security Breach, czyli najnowszy przewodnik po grze i DLC Ruins z gameplayem, z sekretnymi zakończeniami i wszystkim, co każdy fan powinien wiedzieć. Oficjalna encyklopedia postaci, która zdradza szczegóły o każdej postaci, od klasyków po najmniej znane animatroniki. A także 5 koszmarnych nocy, powieść inspirowaną filmowym hitem pełną napięcia i nieoczekiwanych zwrotów akcji. Ten pakiet gwarantuje 100% satysfakcji dla każdego fana, od graczy po kolekcjonerów. Idealnie nadaje się na prezent dla siebie lub dla znajomych. Dostępny jest wyłącznie na stronie wydawnictwa, a link jak zawsze znajdziecie w pierwszej linijce opisu tego filmu. Tak więc nie przegapcie, święta w klimacie FNAF to coś, czego nie można sobie odmówić, a teraz zmierzymy się z najbardziej realistyczną wersją FNAFa. Mam złe przeczucia co do tej gry. I miejmy nadzieję, że ta gra nie będzie tak trudna jak większość fangame'ów FNAFa. Wy widzowie w tym czasie, jak to wygląda, zostawcie jedną taktyczną łapkę w górę dla zasięgu tego filmu oraz napiszcie w komentarzu hashtag FNAF. To jest hashtag dzisiejszego odcinka, co jest grane. Mamy komputer, mamy Frediego, Bonniego i Chikę. Nie mam pojęcia, co się robi. Mogę flashować je, czyli jakby oślepiać? Tak to wygląda. Mamy kamerę, w ogóle zobaczcie na to miejsce. Greg Rules, okej, to jest jakiś dziwny Freddy z zębami albo Mr. Hippo, nie mam pojęcia. Celebrate. Ewidentnie to miejsce jest albo opuszczone, albo ktoś totalnie tutaj nie dba o czystość. Tu możemy się obracać. Mamy zegar, który nam mówi godzinę, jest 12:28. Nie mam pojęcia, ile muszę tutaj wytrwać. Jedno jest pewne, co ja mogę tutaj robić? Zamykać drzwi? Nie, ej, czy ja mogę... O, mogę zasłaniać rolety, <laughs> patrzcie na to. Ej, jest realistycznie, jest realistycznie. Najbardziej realistyczny moim zdaniem jest ten komputer i wentylator. To wygląda, jakbym siedział w prawdziwym biurze. Tylko pytanie jest tak, okej, możemy patrzeć na kamery. To jest jakby jedna rzecz, którą możemy robić. Czy oni się... Where is Bonnie i Chica? <laughs> Gdzie jest Bonnie i Chica? Flash, Flash! Czy to zadziałało? Ja widzę tutaj Chikę. Flash. Nie mam pojęcia, co ja robię. Datazaur. Datazaur, od kiedy to monitory mają nazwę Datazaur? Od kiedy firma Datazaur produkuje monitory? W ogóle czy istnieje taka firma jak Datazaur? Nie mam pojęcia, co ja robię. Kompletnie. Nie wiem, czy... Flash. No come on, Flash. Dobra, chyba nie o to w tym chodzi. Czy mogę spojrzeć na drugą stronę? Nie. Mamy myszkę. Może coś jeszcze mogę tutaj zrobić. Coś, czego totalnie bym się nie spodziewał. Pierwsza 12. Okej, jestem prawdopodobnie pewien, że zaraz mi coś tutaj wejdzie do biura. To jest kwestia...
Kwestia. Flash. Flash! Flash! Oślepiłem go przecież, dobra. Czy coś tutaj? Nic mi przez szybkę nie zagląda, więc jest git. Byłoby dziwnie, gdybym za pierwszym razem przeszedł całego tego fangame, ale wątpię. Wątpię, żeby to się udało. Kamera 9, czyli jest 9 kamer, okej. Where is Chica? Where is Chica? Where is Chica? Where is Chica? Gdzie jest Chica? Jest tutaj. Flash. Widzę cię, Chica, no idź sobie. Idź sobie stąd, proszę cię. Dobra, Freddy w ogóle się nie rusza, więc to jest na pewno na plus. I nie ma co, jeżeli ten fangame. Nie wiem. Czy ja dobrze robię? A! <laughs> Chica! Flash Chica before she leaves the dining hall for your office. Czyli musimy oślepić. Czy to wygląda jak wirus, to w ogóle, to okienko. Dobrze, sflashuj Chikę, czyli oślep Chikę, zanim ona opuści strefę jedzeniową i uda się do twojego biura. Quit to main menu, try again. Try again. Okej, dobra. Czyli tak, muszę oślepić Chikę, zanim ona się uda do mojej strefy. Tak to wychodzi, dobra. I w ogóle chyba muszę przetrwać do... Tak, prawdopodobnie do 6 rano. Czyli muszę cały czas ją flashować tutaj? To jest niemożliwe, że cały czas mam ją flashować. Okej, tu nic nie ma, dobra. Ja po prostu będę obserwował kamerę numer 1. To jest chyba najlepszy. W ogóle te kamery działają w takim starym stylu, gdzie naprawdę obraz się doczytuje, ponieważ jest taka mała przepustowość bitów, że jakby widzicie, te obrazki się doczytują. Tak było na Windowsie 95, ja to pamiętam, że na Windowsie 95 tak się właśnie doczytywały powoli obrazki. To jest dawno, to było dawno temu, ale tutaj widzimy dość ciekawe odwzorowanie tego. Dobra, zniknęły, okej. Flash. Where is Chica? Dobra, chyba muszę pilnować Chiki, tak mi się wydaje. To jest mój główny target. Nie ma jej. Kamera 5 nie ma. Natomiast jeżeli przyjdzie mi... Flash. Oślepiłem ją. No znikaj stąd. No dobra, zniknęła, ale czy ona jest bliżej mojego biura? Czy może jest dalej mojego biura? Where is Chica? Nie ma Chiki, nie ma Chiki. Czy Boniacza też mam oślepiać, czy tylko Chikę? To jest dobre pytanie, nie mam pojęcia. Flash. Flash, zanim opuści strefę... Widzę cię. Czy to jest Chica, czy to jest jakby... Może to nie jest, to jest Chica, na pewno to jest Chica. Flash. Nie ma Boniacza, nie ma Boniacza. Okej, jest Chica tutaj, Flash. Okej, oślepiłem ją chyba. Pierwsza 04, jeszcze tylko 5 godzin w biurze, a prawdopodobnie Chica już jest na wolności i prawdopodobnie gdzieś tutaj stoi pod moim biurem. Tu jest, dobra, Flash. Flashuj, będę ją flashował w nieskończoność, może właśnie na tym to polega. Flash. Dobra, zobaczymy, ile jesteś w stanie przyjąć fleszy na twarz. <laughs> Haha, jeszcze jeden. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej, poszła sobie. Kamera 6, kamera 7, kamera 8. Może ona wróciła. Ej, może ona wróciła. Bo inaczej chyba nie muszę. Dobra, czy ona wróciła do strefy? Tu jest, dobra, flash. Ja muszę ją chyba cały czas flashować. Wydaje mi się, że tak. A może nie? Nie wiem, ja to robię totalnie, ja się uczę, bo jakby wiecie, jeżeli chodzi o fangame FNAFa i ogólnie jeżeli chodzi o... Flash. Flash.
Bonnie? Bye bye. Nie! Co? Co? Co jest grane? Ej, przecież robiłem wszystko. Wszystko robiłem dobrze, ale czemu tam się pojawił Boniacz i nagle Chica? To jest zastanawiające, to jest bardzo zastanawiające. Jedyne, co muszę zrobić, to przetrwać do szóstej. Dobra, Flash room. Sflashuj Chikę, zanim dotrze, on zanim opuści strefę jedzeniową. Tylko że ja już ją sfleszowałem, to jest ten problem. Dobra, będę ich obserwował. Zobaczymy, jakie ruchy będą wykonywać. Na Boniacza wydaje mi się, że trzeba zasłonić to. Tak, bo on zagląda i powinien sobie pójść, ale dlaczego Chica atakuje mnie w tym samym momencie, co Boniacz? To jest najbardziej zastanawiające. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego one jakby... Chyba że one współpracują. Ej, w sumie to może tak być. Dobra, Chica sobie poszła. Gdzie jest Chica? Wiem, co robię. Ja już ogarniam, ja już ogarniam. Nie ma Chiki. Jest tutaj, dobra, flash. Okej. Sfleszowałem ją. Raz, dwa, ile? Może trzeba kilka razy? Dobra, może zobaczmy, czy mam jakiś limit, jeżeli chodzi o flashowanie pokoju. Może nie ma limitu. A może jest limit, trzeba cały czas ją flashować. Okej. Czy to zadziałało? To jest dobre pytanie. Czy to zadziałało? Chica, czy ty masz zamiar... Okej, poszła sobie. Kamera 6, 7. Nie ma jej. Kamera 8 też nie ma Chiki. 9 też nie ma. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Tu jest Chica. Flash. Będę ją flashował, dopóki nie... To jest strefa jedzeniowa. Ona nie może opuścić tej strefy. Czyli jak będę ją flashował, to ona prawdopodobnie sobie stąd pójdzie. Tak, ona sobie powinna stąd pójść i wtedy jakby... Chica. Flash. Czemu mam wykrzyknik? Flash! Czy ja ją oślepiam, czy naprawdę to... Okej. Ewidentnie gdzieś popełniam błąd. Flash Chica before she leaves the dining hall for your office. Before. A może ja to muszę robić tylko w momencie, kiedy jest tam wykrzyknik. Tym razem robię nową strategię. Zobaczcie na to. Będę obserwował Chikę. Po prostu będę obserwował Chikę. Ona jest tutaj. Ja ją mam oślepić dopiero zanim opuści strefę jedzeniową. Czyli ona jakby będzie miała kilka stadiów, tak jak Foxy. Czyli jakby najpierw się wychyli, później bardziej się wychyli, a później już będzie gotowa do ataku. Tak mi się wydaje, że to będzie działało. 4, 3, 2. Dobra, jest tutaj. Ewidentnie jest tutaj. Jak ona teraz... Nie ma boniacza. Dobra, dobra. Ja muszę obserwować Chikę. Spróbujmy tej strategii. Wydaje mi się, że to może być to, że trzeba ją sfleszować w ostatnim momencie. Kiedy ona już będzie gotowa do ataku. W ogóle kolory uciekają z tych kamer.
Zniknęła. Kamera 3, kamera 4, kamera 5. Hello? Nie wiem, oślepię cię tak po prostu dla żartu, bo czemu by nie? Where is Chica? Dobra, tu jest, kamera 7. Flash. Czy ja nie, nie powinienem jej oślepiać teraz. Tylko w momencie, kiedy pojawi się wykrzyknik. To jest chyba ten moment, kiedy muszę je oślepiać. A tak to muszę je obserwować. Bo jeżeli będę je za bardzo oślepiał, to mogą się wkurzyć. Mogą się wkurzyć i wtedy jakby będzie problem. Wtedy będzie naprawdę duży problem. Okej, opuściła ten pokój. Kamera 8. Boniacz jest tu, dobra, to mnie nie interesuje. Kamera 6, 5, 4, 3, 2. Dobra, znowu jest tutaj. Ja przeczekam. Zobaczmy, jak czas. Pierwsza 35. Ej, chyba jest jakiś rekord, wydaje mi się, jeżeli chodzi o długość życia mojego życia tutaj. Okej. Ona jeszcze nie próbuje. Ej! Byłem blisko, dobra. Keep the blinds closed when Bonnie is near or else he will see you. Czyli jakby trzymaj rolety zasłonięte, kiedy Boniacz jest w pobliżu, albo on cię zobaczy. O, czyli nie może mnie zobaczyć, że ja siedzę w biurze. Na tym to polega. Wydaje mi się, że ogarnąłem już zasady. Jeżeli chodzi o Boniacza, to on powoli zbliża się do mojego biura i jego trzeba po prostu na niego zasłaniać to. A to jeżeli chodzi o Chikę, ja sobie to robię tak, patrzcie, zasłaniam. Kilka sekund, patrzę, gdzie jest Chica. Nie ma, jest Chica tu, gdzie była, zasłaniam. I po prostu będę cały czas przy zasłoniętych. Da się to zrobić. Chica mi zniknęła. 4. Jest tutaj, dobra, dobra, jest tutaj. Zasłońmy. Okej. No tak z kilka sekund w zupełności powinno wystarczyć. Dobra, jest, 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 jest. Wynocha mi stąd. Wynocha. Okej, poszedł sobie. Chica, flash room. Zdążyłem, okej. Mamy to, nauczyłem się schematu. To jest najważniejsze w takich grach. Nauczyć się schematu. Dobra, Chica jest tutaj. Zasłonięte. W sumie nie muszę zasłaniać, tylko musiałbym obserwować, gdzie jest Boniacz, a nigdzie go nie ma. To jest najgorsze, że nigdzie go nie ma. Po prostu nigdzie go nie ma. O wow, dobra, 6, 5, 4. O, Chica się przemieściła. 3, 2. Nigdzie nie ma Boniacza. Boję się, boję się. Okej. Nie słyszę kroku, więc chyba go nie ma. Dobra, chyba go nie ma. Chica też spoko. Dobra. Nie ma. Flash room. Chica. O, dobra, tutaj stoją oboje. Okej, mamy luz, mamy luz. W ogóle godzina jest 2:28. Nice, to mi się podoba. Jesteśmy już prawie w połowie czasu naszej zmiany. Boniacz zniknął.
Nie ma go tutaj. Dobra, dobra, where's Chica, where's Chica? Ona będzie tu, na dwójce, na dwójce. Nie ma jej? Tu jest, dobra, dobra. Okej, spokojnie, spokojnie, exit. Boniacz? Nie ma. Chica jest. Boniacz nie ma. Dobra, wystarczy tak patrzeć, okej. Czyli jak on się pojawi w oknie, to wtedy muszę zasłaniać. Chica mi uciekła. 5, 4, 3. Where is Chica? Where is Chica? A! No i byłem blisko, była prawie trzecia w nocy, była prawie trzecia w nocy. Ajajaj, czyli Boniacz mnie gdzieś tutaj porobił. Tym razem prawie zgubiłem Chikę, mamy drugą w nocy. Chica mi uciekła, Chica mi uciekła. Przed chwilą obroniłem się przed Boniaczem, ale where's Chica? Dobra, jest tutaj, jest tutaj. Boniacz? Nie ma go. Jak pojawi się w oknie, to wtedy musimy jakby atakować, w sensie musimy się bronić. A kiedy nie ma go w oknie, to mamy luz, więc jakby wystarczy cały czas spoglądać. Okno, monitor, okno, monitor. I jeżeli pojawi się tu Boniacz, to znaczy, że on tu jest i że trzeba się go pozbyć. Tylko że druga 13, okej. Nie, Chica mi zwiała. Kamera 5, dobra, Chica jest na piątce, nice. Spokojnie, <laughs> dam radę, dam radę. Chica jest na piątce. Mamy rekord. Druga, no dobra, jeszcze może rekordu nie mamy, bo rekord był przy... Nie, nie ma go. Przy trzeciej był rekord. Trzecia w nocy, ale wydaje mi się, że wiem, co robię. Jest tutaj Chica. Nice, nice, nice. W ostatniej chwili trzeba ją sfleszować, kiedy pojawi się wykrzyknik, więc to też już ogarnąłem. Najgorzej jest z Boniaczem, bo on się pojawia nieoczekiwanie, bo patrzenie na monitor i obserwowanie Chiki to jest jakby prosta rzecz, co wydawało się na początku bardzo trudne, jednak okazało się być tym łatwiejszym zadaniem. Flash. Mam nadzieję, że zdążyłem. Piąta kamera jest na piątce. Okej, Boniacza nie ma. To jest aż dziwne. To jest dziwne i podejrzane, że Boniacz nie atakuje mnie w ogóle. Mamy druga 51. O wow, dobra, jesteśmy w połowie. Dobra, Chica, Boniacz. Też w ogóle zauważyłem, że kamera mruga, kiedy Boniacz wbija mi do biura. Where's Chica? Nie no, Chica, gdzie ty mi uciekasz znowu? Come on, wracaj tu. Dobra, jest tutaj. Oboje są tutaj. Okej, mamy luz i jest godzina 3:05. Połowa zmiany za nami. Ale odpaliła się creepy muzyczka. Freddy? What are you doing, Freddy? Flash? Gdzie jest Freddy? Freddy się aktywował o trzeciej w nocy. Nie wiedziałem, że będzie też Freddy tutaj. 6, 7. Dobra, jest Chica. Nie ma Boniacza. Ale gdzie jest Freddy? Nie ma go nie ma totalnie Freddy'ego. 3:32. Ej, co się stało z Freddym? Dobra, 6. Nie ma Boniacza. Dobra, na razie będę ignorował Freddy'ego, bo nie wiem, co on robi. Może tak naprawdę nic nie robi. Nie, no na pewno coś robi. Freddy pewnie działa jak Boniacz, ale gorzej, znając życie.
Że może nie mogę mieć zasłoniętych? Nie, to byłoby głupie. Flash, flash, flash. Tak, tak, tak. Chica. Okej. Kamera 1. 2. Nie ma Boniacza. A może Freddy zastępuje teraz Boniacza? Ej, może tak być, może tak być. Where is Chica? Siup. Idź sobie, idź sobie. To trwa milion lat, a ja zgubiłem Chikę. 7, 6, 5, 4, flash, flash, flash. W ostatniej chwili zdążyłem. O wow, 4:12. 4:12, oh my god. 3, 2, kamera 2, kamera 1. Nie ma Frediego. Może Frediego tak naprawdę nigdy nie było. 4, 5. Gdzie jest Chica? Gdzie ona zwiała mi? Na ósemce? Na dziewiątce? Boniacz jest na dziewiątce. Gdzie jest Chica? Ej, no to już nie jest śmieszne. To już nie jest śmieszne, jej tu nigdzie nie ma. Dobra, jest tutaj. Oh my god, dobra, jest tutaj, okej, okej. Boniacza nie ma, 4:34. Jeszcze tylko półtorej godziny naszej zmiany cudownej. I mamy to z głowy. Czwarta. Trzecia, kamera druga. Jest tutaj Chica, okej. Nie ma, chyba Frediego po prostu nie ma. Wystarczy, że przetrwamy do Flash, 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 flash. Oh my god, dobra, dałem radę. Widzicie, wiem, co robię. Ja już się na tym znam. Jestem mistrzem, jeżeli chodzi o FNAF. Dobra, nie przeszedłem Ultimate Custom Night, więc nie jestem mistrzem, ale coś tam co nieco wiem i coś tam co nieco ogarniam. Znowu mi uciekła. Zasłoń. Ona mi nie uciekła. To Bonnie próbował mi tu wbić. Dobra. Where is Chica? 4, 3. Druga kamera. Pierwsza. Jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj. Spokojnie. Jest tutaj. Które jest? 5:10. Ostatnie godziny w biurze. Ostatnie godziny w biurze i mamy to. Ostatnie godziny w biurze. Kamera 1, 2. Nie, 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 nie. 3, 4, 5. Nie, gdzie jest Chica? Where is Chica? 8, 9. Nie ma jej na żadnej kamerze? Co jest grane? Boniacz, Chica. Flash, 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 flash. Jakim cudem ona się tak teleportuje dziwnie? To jest niemożliwe aż. Dobra, kamera 1, nie ma jej na jedynce. 5:34, o wow. Dobra, jest tutaj, jest tutaj. Boniacza nie ma, nie ma, nie ma. Flash room. Ona chciała mi zwiać tutaj po raz kolejny. Nie dam się, nie dam się. Kamera 3, kamera 4, Boniacza nie ma, nie ma, nie ma. 4. O, to jest zbyt realistyczne, jak jeszcze ten obrót kamerą. Jest Chica, jest Chica, nie ma. Hello, cześć króliczku. Do widzenia. Do widzenia.
Okej, poszedł sobie. 5:55, ostatnie sekundy. Szósta, piąta, czwarta. Jest Chica, dobra, flash room. Dobra, jest! Chyba. Zrobiłem to? Czy mi się udało? Czy pokonałem? Czy ja zginąłem? Nie, nie, nie. Nie może być tak, że zginąłem. Ej, nie. Co się dzieje? Czemu jest muzyczka? Freddy? Freddy? To było bardzo dziwne, realistyczne doświadczenie, powiem szczerze. Ale czekam, aż się ten fangame rozwinie. Tylko pytanie jest, czy ja zginąłem, czy ja dalej żyję? Słyszę tuptanie. Freddy? Boję się. Czemu słyszę jego kroki? Albo kroki jakiegoś animatronika. Przepraszam bardzo, co się dzieje? Co się dzieje? Ja nie chcę. Ja nie chcę. Ja nie chcę do Freddy'ego. Ja nie chcę do Freddy'ego. Okej, ucichło. Drzwi się otworzyły. Freddy? A! Co jest grane? Czemu dostałem... Okej, czyli koniec końców dorwał mnie Mike Schmidt. Wiek 26. Ice Hazel. Hazel to jaki kolor oczu? Kojarzy mi się ta nazwa. Wzrost, włosy czarne. Zaginął. O, czyli my graliśmy jako Mike? Ej, może tak. Może my graliśmy jako Mike teraz <laughs> i zaginąłem i nie ma mnie. O wow. Jak ten słup wygląda w ogóle realistycznie. Dobrze zrobione. End of demo, czyli udało nam się. Thanks for playing. Jestem ciekaw, jak się rozwinie ta gra, bo już wiele widzieliśmy realistycznych FNAFów, FNAFów Plus i tak dalej, ale to naprawdę przykuło moją uwagę. Tak więc dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o grze, a także zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w następnym odcinku.